Mamy 6 grudnia, czyli Mikołajki. Z tej okazji co roku zawsze zakładam i zaczynam zakładanie moich sweterków, a właściwie jednego sweterka, bo to jest mój jedyny sweterek, bo nie jestem jakoś dużą fanką noszenia takich sweterków, ale co roku muszę mieć chociaż raz właśnie taki sweterek i właśnie 6 grudnia zawsze go zakładam. I jest to mój sweterek z takim pieskiem. Dokładnie tylko zobaczycie później, jak wrócę ze szkoły w lusterku. Oprócz tego odwiedził mnie święty Mikołaj i dostałam takie jakby na telefon, że mogła sobie postawić i nie wiem, nagrywać ogólnie, żebym nie robiła jakichś dziwnych, śmiesznych statywów. I zobaczymy, jak on będzie się sprawdzać. Oprócz tego dostałam moje ukochane Kinder Niespodzianki dwie. Czokobonsy, kto nie lubi czokobonsów. I Kinder Bueno. Wiecie, ja już mam 18 lat, ale i tak się cieszę <laughs> zawsze, jak Mikołaj mi odwiedzi.
Wcale nie idę znowu zamiast autobusem, to na piechotę. Dzisiaj z okazji Mikołajek w ogóle idę do teatru, więc może coś tam wam pokażę, ale wiadomo, nie będę wszystkiego nagrywać. Więc fajnie. Ja lubię teatr bardzo. Nie wiem, czy ktoś ma tak samo jak ja, ale na przykład filmy to najbardziej lubię romansidła. I najbardziej takie mi <laughs> pasują. A teatr to nieważne co by było, praktycznie zawsze mi się podoba. Jakoś nie wiem, ten taki na żywo to granie, to wszystko to takie jest emocjonujące, że po prostu nieważne co to by było, zawsze mi się podoba. Nawet kiedyś byłam na jakieś takie, nie wiem, czy to było darmowe, na takie jakby chyba z Kinder Niespodzianki, takie wiecie, dla dzieci i tak mi się podobało, więc ja lubię wszystko.
6 grudnia i szóste okienko w moim kalendarzu i dzisiaj, jak wiecie, 6 to są Mikołajki, więc mam nadzieję, że będzie, nie wiem, jakiś brokat, jakieś szaleństwo jakieś w ogóle, nie wiadomo co. Mam nadzieję, że tak będzie, zobaczymy, jak to wyjdzie. Szóste okienko mamy w tym miejscu, ja już je zlokalizowałam ostatnio, żeby zobaczyć, jakie to jest wielkości, bo wiecie, 6 grudnia to są Mikołajki. Ło kurde, ale granat. Jest trochę, bym powiedziała, taki brokat, więc to, co chciałam. Tylko oczywiście nie mogę tego wyciągnąć. O, wyciągnęłam.
Ty no, powiem szczerze, że mi się podoba. Jest delikatnie brokatowe. Tego nie wiem, czy będzie to widać w kamerze, ale jest delikatnie brokatowe, więc tego chciałam. Bardzo mi się podoba. Jest to granat, więc coś innego. I mamy takie słodziaka pięknego. Jeszcze takiego kolorku nie miałam, więc mega. I nie wiem, czy to widać, ale on ma takie delikatne, delikatne drobninki brokatu, tak jak pod słoneczko można zobaczyć. Bardzo fajne. I teraz jeszcze zrobimy opening naszego prezentu świątecznego. Jak to tam się prezentuje? O kurde, dobra, otwieramy. O, nie wiem, coś tu muszę wziąć nożyczki, nie wiem. Bierzemy nożyczki i otwieramy to. Nie paprzemy się z tym. Nie wiem, jak to... A, nie, muszę to jakoś rozerwać. Muszę się jakoś do tego dostać. Nie mogę się do tego dostać. Nie mogę się do tego dostać. No dawaj mi to pudełko. Oddaj. Oddaj mi tego. Ten prezent mój. Proszę mi dać. Dobra, to jest to potnę po prostu. Dobra. Moje otwieranie rzeczy to po prostu jest szał-szał. Dobra, ja tak. I wyrwałam i tyle. Nie będę to tam tołec tego. Okej, dobra. Pudełko otworzone. I wyciągamy. Co my tu mamy? Okej. Tam jest jeszcze jakaś instrukcja. Położymy nasze pudełko z misiami. Teraz tak. Jak to się prezentuje? O kurczaki pieczone, ale fajne. Mamy coś takiego, to jest właśnie taki ala, wiecie, można sobie z rąsi, jak to się mówi, i można sobie też takie jakby postawić to. O kurde, ale ekstra, fajne, podoba mi się. Mamy coś takiego? Możemy sobie postawić i tu możemy włożyć telefon. No ekstra to jest. Chciałam właśnie włożyć telefon, ale przecież telefonem <laughs> nagrywam. Super to wygląda, fajne. Nawet możemy do zdjęć, bo to jest tak zwany też selfie stick, czyli po prostu możemy siup i robić sobie zdjęcia, ale przy okazji to jeszcze ma taki jakby uchwycik, więc fajnie, podoba mi się, ekstra. Na pewno będę używać. Podobuje mi się. Aha, i jeszcze jeden Mikołaj mnie odwiedził i dostałam merci kwiatuszki. <laughs> Fajnie. W końcu stoicie na statywie, a nie na jakichś różnych dziwnych, śmiesznych moich wymysłach. I dzisiaj zrobimy sobie jeszcze otworzenie i zobaczenie, jakie słodziaki się znajdują w naszych kochanych Kinder Niespodziankach, które dostałam od naszego Mikołaja.
Zobaczymy, czy się prezentuje, bo na pewno ja jestem mega ciekawa. O! I mamy taki kolorek. To znaczy, że coś będzie z kolekcji, tylko że nawet nie wiem, jak wygląda aktualna kolekcja. Co jest trochę dziwne, ponieważ ja jestem fanem. Okej! Aktualna <laughs> kolekcja to są takie super samochody ekskluzywne. Taki samochód to ja bym mogła fruwać. Chociaż mi się nie do końca te samochody podobają, w sensie takie, wiecie, takie śliskie, jakbym to ja powiedziała, takie sportowe ala. No to to jest takie typowo sportowe. No bo jakoś, nie wiem, ja wolę takie bardziej, jak to się nazywa, jeepowate, czy coś w tym stylu, takie bardziej mi się podobają. Ale mamy takiego słodziaka pierwszego. I zaraz sobie otworzymy drugie i w ogóle zobaczymy sobie może w ogóle, jak wygląda ta kolekcja. Bo ona wygląda w ten sposób. Ja nie wiem, czy to jest główna kolekcja, chyba nie, a to jest dziwne, bo to jest ten jakby... Jak są w takich kolorkach, to są właśnie te główne. No ale dobra. Mamy takie 4 wyścigówy. Teraz zobaczymy, co się znajduje w drugim. Uwaga, uwaga, zobaczymy, jaki będzie kolorek jajeczka. Okej, teraz mamy nie z kolekcji. I mam dużo jajek. <laughs> Zobaczymy, co innego będzie tutaj. O kurde, ty mam jakiegoś ziutka. O, jakiegoś roboczego? Co się dzieje? O co chodzi? Mamy jakiegoś Ludzisława. Dziwnego bardzo. Nie wiem, co się dzieje. Ale mamy takie coś, takiego jakby... On tymi rękami może ruszać? Nie. Nie może, ale dobra, bo myślałam, że może. Takiego ziutka mamy. Nie wiem. <laughs> Zabawia to jest dosyć, więc mamy dzisiaj takiego pana robotnika i wyścigówę w naszych jajeczkach. Jeszcze w ogóle nie zauważyłam, że w moim super statywie mamy coś takiego, jak taki jakby pilocik zdalny, który się wyciąga stąd, dlatego tego nie zauważyłam. I po prostu na bateryjki mogę sobie gdzieś daleko pójść i wiecie, i robić cyknąć fotę. Więc fajnie. Mega mi się podoba. <laughs> Taki słodziak, mały pilocik. Fajne to. A tak wygląda właśnie ten sweterek, który widzieliście na samym starcie w całości. On jest z Reserved i <laughs> bardzo dawno temu go kupiłam, nie wiem, czy się już znajduje, ale taki właśnie to jest słodziak i mega go lubię, bo jak <laughs> widzicie, ma on takie grzechotki tutaj, ma takie słodki nuchalek, taki fajny szaliczek i tu jest piesek. I mam jeszcze do tego czarne spodnie. I tak właśnie moja stylowa dzisiejsza była.
<laughs>
Aga, mam nieoblizanego, mogę spróbować? Pewnie, ale co
Ogólnie to jestem zawiedziona, ponieważ, kurde, no nie było w końcu tego teatru. My tam przychodzimy, a tam pustki, nic nie ma, nic nie ma. Pan przychodzi, w ogóle se przychodzi i mówi, nic nie ma. I odwołane, i dupa, i totalnie masakra. Ja tu już się nastawiłam na teatr, taka szczęśliwa, wiecie, bo ja ogólnie, jak już mówiłam, lubię, no i nie ma, i nie byłam. Ale jak widzieliście, byłam na kawce i cieście. I dostałam jeszcze od jeszcze jednego Mikołaja taki właśnie sprzęcior. Tu, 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 tu. I dzisiaj będziemy go testować jeszcze. Tu, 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 tu. To się nazywa AirTag chyba. I taki pokrowiec mam też. Kurde, nie wiem tego otwierać ogólnie. Różowy. <laughs> Zabawne. Ja oczywiście jestem fanką różowego. Dobra, robimy odklejanko. Jezu, czekajcie, bo ja mam tu wszystko. Czekajcie. Ja nie wiem tego odkleić, bo to jest tak zrobione śmiesznie. Jezu, dobra, tylko to jest najfajniejsze. A jaki błyszczący, ładny. Fajnie to się prezentuje. I tutaj jeszcze musimy odkleić. A, gdzie to się tak... Jak to tutaj? Nie umiem obsługiwać tego. Gdzie ja to mam odkleić? To tak jest jakby w środku? Jezu, nie wiem, zaraz to podrę. Słyszeliście to? Ja nie wiem, czy ja mam to odklejać, czy nie. Mam to wyciągnąć? Tu niby jest strzałeczka w górę, ale nie wiem. Okej, dobra, trzeba było chyba wyciągnąć tylko. No i dobra, mamy takiego słodziaka. Teraz sobie włożymy w ten bryloczek. Fajnie to wygląda. Nie wiem. Wkładam w ten bryloczek jakby. W różowy ogólnie, więc zabawne. Czekajcie.
Okej, nie umiem tego obsługiwać. Żebym tego nie połamała. Dobra. Czekajcie, bo ja to ogólnie jestem dobra w takie klocki. Jak cholera. W sensie, tak to był żarcik, że nie jestem dobra. Dobra. Włożyłam to. Jeszcze mamy taki jakby, nie wiem, taki jakby siutek. To włożyć tutaj. Ogólnie wszystko wam zarąbiście nagrywam, wszystko widzicie. Nie, to chyba nie w tą stronę. Czy jak to wygląda na tym opakowaniu? Po tym, aha, no dobra. Czy musimy zrobić tak? No i dobrze to robię, tylko... Jezu, nie umiem zaplątywać pętelek, matko boska. Chciałam wam pokazać, jak to fajnie wygląda. I nie umiem zaplątywać pętelek. Chyba tak mam, tak, tak. I nie, źle to robię, to tym powinnam to włożyć. Czekajcie, wiecie, o co mi chodzi? Poczekajcie, ja to wam pokażę. O to mi chodzi i <laughs> nie wiem, nie no, nie mogę robić sobie znowu. Kurde, 200 IQ. Kobieta. No i jak to zrobić? No jak będzie tak? Przecież to nie będzie w tą stronę, nie o to mi chodzi. No dobra, nieważne. Na razie będzie tak. Mamy takiego słodziaka. I jakby, nie wiem, muszę się teraz chyba to podłączyć z tym i to ma mi lokalizować rzecz, do którego to podłączę, więc nie wiem. Ale takie to jest fajne, nie wiem. Podoba mi się ogólnie. Ponieważ ma jabłuszko. <laughs> Ja jestem z tych fanów, że jak wiecie, jabłuszko jest, to fajnie jest. Więc no. No nie będę mówić, nie będę udawać. Tak, jabłuszko jest, to <laughs> fajnie jest. Dobra, w ogóle jestem teraz znowu na tym statywie i tak mi się on podoba, że czad po prostu. Ja Wam w ogóle może zrecenzuję w następnym odcinku, jak to działa i tak dalej. Nie wiem, jak to zrobię, bo to się podłącza do telefonu i to chyba będzie test, znaczy... Nie wiem, zrobimy tego teścik i Wam przetestuję to też na żywo. Taki właśnie ten, czy to się w ogóle opłaca kupić. I czy coś w tym stylu. Nie wiem. Podoba mi się ogólnie, bo jest to taki wyszukiwacz. Nie wiem jeszcze do końca, na jakiej to zasadzie działa. Bo chyba to jest właśnie łączone z telefonami, właśnie chyba tylko z iPhone'ami i to jest takie dosyć... No... Nie wiem. Napiszcie mi w ogóle, czy macie takie coś i czy to się Wam przydaje. Nie, mi się podoba. Jeszcze śmieszne to jest, że mam opakowanko, wiecie, ja to tak... Średniawka taka. Dobra, nie będę się dużo rozgadywać. Dobra, ja w ogóle Wam pokażę, jak to fajnie wygląda. O rany boskie. O, to jestem ja tam. Ten mój stojak, widzicie? Fajnie to tak wygląda.
Widać tam rzeczy, ale są poukładane, więc jest git. Fajnie ten stojaczek wygląda, więc mogę sobie położyć i mega, mega mi się podoba. Prezent mikołajkowy się udał, masakrycznie fajnie, <laughs> super jest, więc fajnie. Jakby, no, myślę, że spoko. Jeszcze raz wam to pokażę, bo że to się moim zdaniem opłaca i że to jest takie fajne, bo to jest taki jakby selfie stick, ale dodatkowo jeszcze ma też taką jakby nóżki takie i można sobie postawić. Nie wiem, tu wam pokażę, bo mi się podoba. Nie wiem, no ceny wam nie powiem, ale wydaje mi się, że na pewno to nie jest jakaś nie wiadomo jaka kosmiczna cena, więc na pewno się opłaca, więc musicie sobie zobaczyć. Bo moim zdaniem mi się mega podoba, wiecie, to jest na telefon i ten, bo jakieś tam są różne, to trzeba, wiecie, jakieś wiązanki i tak dalej, to bardziej do kamery jest i tak dalej, trzeba kombinować. A tutaj po prostu sobie wkładasz jakby telefon i jest superowo. 5 minut już gadam. Będzie, kurde, jak zwykle długi odcinek. No ale mikołajkowy taki. Dobra, ja już się z wami żegnam. Dzisiaj tak w lustrze. Znaczy w lustrze, w oknie, żeby było tak śmieszkowo, bo jestem ja i tylna ja. <laughs> No i mam nadzieję, że wasze Mikołajki się udały. Moje były trochę... Było super ogólnie, fajnie było. Ale no wiadomo, ten teatr to mnie tak trochę zasmucił. No nie wiem, czemu nigdzie tego nie napisali, to chyba przez te obostrzenia wszystkie i no tak to się wydarzyło. Nie wiem też, jak to było właśnie z tą informacją, bo ja tych biletów nie kupowałam. No ale takie trochę smutne, niefajne to. I nawet nie było nigdzie napisane ogólnie, jak tam weszliśmy, więc no. Aha, i nie było pytanka, więc od razu pytanko, co dostaliście na święta, na Mikołajka? Tak, czy coś dostaliście? Czy sami sobie sprezentowaliście? Wydaje mi się, że mówiłam to w poprzednim odcinku, ale teraz takie pytanko ogólne. No, pa, pa!